Państwu, z tej strony Rafał Wilniewczyc. Został nam jeden pełny dzień. Dzisiaj jest czwartek, czyli piątek, w sobotę już się spotykamy w Grudziądzu, przed czy w okolicach parkingu Dadosa. Około godziny 15 planujemy rozpoczęcie marszu. Oczywiście ta godzina może ulegać pewnym zmianom w zależności od tego, jak będzie przebiegała nasza zbiórka. Proszę Państwa, czyli Grudziądz, parking imieniem Dadosa, idziemy ulicami Grudziądza na rynek 3. Wracając do postaci, wrócę do postaci generała Tadeusza Rozwadowskiego. Generał Tadeusz Rozwadowski skończył taką austriacką akademię techniczną, Wojskową Akademię Techniczną w Wiedniu. Skończył także szkołę wojenną, czyli był absolwentem dwóch uczelni o wysokim standardzie nauczania. Nie był zwykłym wojskowym, był wojskowym, który znał się na technice. To miało się jemu przydać w karierze, a później Polsce w jej obronie. Uczestniczył jako oficer w Wielkiej Wojnie, bo tak zwana Pierwsza Wojna Światowa zawsze była nazywana Wielką Wojną. Dopiero później wraz z wybuchem i z przebyciem II wojny światowej została oznaczona numerem 1. Walczył w tej wojnie. W 15 roku pod Gorlicami dowodził wojskami austriackimi i tam jako pierwszy zastosował ruchomą ochronę artylerii, która zabezpieczała piechotę, atakującą piechotę. Było to bardzo nowatorskie podejście i pierwszy raz zastosowane, czyli natarcie piechoty poprzedzała nawała ogniowa, ruchoma nawała ogniowa. W 16 roku, będąc już w stopniu feldmarszałka porucznika, czyli bardzo wysokim stopniu w armii austriackiej, generał Rozwadowski w 16 roku przeszedł w stan spoczynku, na co wpływ miało także to, że podjął współpracę z Radą Regencyjną, czyli od 1916 roku współpracował z Radą Regencyjną, która przygotowywała zabór pruski, Polskę do niepodległości. Został tam mianowany przez tą radę szefem sztabu Wojska Polskiego i organizował to wojsko. W 18 roku, jak wszyscy wiedzą, pojawił się Piłsudski, który nigdy nie był wojskowym, nigdy nie skończył żadnej szkoły wojskowej, nigdy nie skończył żadnej wyższej szkoły. Wybrał się tam, był studentem chyba Akademii Medycznej, ale tych studiów nie skończył. Natomiast angażował się w różne dziwne przedsięwzięcia, między innymi w obradach, uczestniczył w obradach drugiej Międzynarodówki, gdzie spotykał się ze swoimi wielkimi przyjaciółmi, Karolem Liebknechtem i Różą Luksemburg. Tam prawdopodobnie także spotkały go przykrości zdrowotne, które prześladowały jego i jego kobiety do końca jego życia. Przybył do tego Poznania przywieziony z pruskiego więzienia w dobrym stanie. Od razu został mianowany głównodowodzącym i w ogóle szefem całego tego zgromadzenia. Rada Regencyjna przekazała mu władzę i zaczęły się problemy. Zaczęły się problemy laika wojskowego z doświadczonym dowódcą, gruntownie wykształconym. Generał Rozwadowski zawsze stawiał Polskę ponad swoje własne ambicje, w związku z tym ustąpił miejsca Piłsudskiemu, usunął się w cień, został wysłany przez Piłsudskiego do obrony Lwowa, spisał się tam bardzo dzielnie, pod jego rozkazami służył mój dziadek Wincenty Matuszewski ze wsi Wiewiórki, gmina Płużnica, bardzo blisko właściwie gmina granicząca z Grudziądzem. Był dowódcą artylerii konnej, z którą to artylerią konną przemierzył cały szlak, bo nie tylko to był Lwów i obrona Lwowa pod Rozwadowskim, ale był także z Piłsudskim, przeszedł z Piłsudskim szlak do Kijowa i z powrotem. Proszę Państwa, generał Rozwadowski nie wykonał rozkazów pod Lwowem, które nakazywały mu wrócić do Warszawy. Skończył swoją misję, za co został w jakimś sensie ukarany i wysłany na placówkę w Wersalu, gdzie uczestniczył w konferencji w Spa. Bardzo szybko jednak został stamtąd odwołany ze względu na zbliżającą się nawałę bolszewicką i to w takim momencie, kiedy na dobrą sprawę wszystkim ręce opadły i potrzebny był ktoś, kto ma doświadczenie, wiedzę i sukcesy na polu wojskowym w dowodzeniu. Takim kimś był generał Tadeusz Rozwadowski. Wrócił z Wersalu, szybko się wziął do pracy. Jak wiemy z poprzednich odcinków, dał radę, bitwę wygrał.
Następnie został oddelegowany do ważnych zadań, był generalnym inspektorem jazdy, generalnym inspektorem kawalerii polskiej Wojska Polskiego i trwało to do 26 roku. W tym czasie trwały bardzo intensywne prace nad pomniejszaniem roli generała Rozwadowskiego w sukcesie warszawskim. Piłsudczycy robili wszystko, żeby go usunąć w cień, a jego miejsce miał zająć i zajął docelowo Józef Piłsudski. Tak trwało aż do 26 roku, do słynnego zamachu majowego 12 maja, kiedy to za angielskie pieniądze, za angielskie złote funty, szterlingi dokonany został przewrót majowy, który głównie miał nie dopuścić do związku dwóch państw, do związku Polski z Czechami. Należy pamiętać, że właśnie w tym czasie jechała do Warszawy delegacja rządu czeskiego, żeby dokonać ostatecznych ustaleń co do połączenia obu tych państw. Polska ze swoim wielkim potencjałem ludnościowym i Czesi z bardzo wielkim, prawdopodobnie jednym z największych w Europie potencjałów produkcyjnych, jeśli chodzi o wyposażenie wojskowe, mogłaby być bardzo liczącym się i praktycznie nie do pokonania krajem w tej części Europy. Anglicy, którzy sterowali tym wszystkim, zrobili wszystko, żeby do tego nie doszło. Stąd przewrót majowy. Generał Rozwadowski stanął na czele wojsk wiernych rządowi. 3 dni trwały walki, w których zginęło ponad 300 osób. W końcu Wojciechowski, który był szefem rządu, poddał się i oddał władzę Piłsudskiemu. Piłsudczycy od razu po tym fakcie podjęli działania przeciwko generałom, którzy byli legalistami, którzy walczyli w obronie legalnego rządu polskiego. Między nimi było ich czterech, może więcej, nie pamiętam. Między nimi dwóch takich najważniejszych to był generał Rozwadowski i generał Zagórski. Wytoczono im procesy pod pozorem jakichś tam machinacji finansowych. Później dodano do tego brak lojalności czy wykonywania rozkazów władzom. Tu co do tego ostatniego nie jestem w 100% pewny, może coś przeinaczam. W każdym razie aresztowano ich, tych generałów, i zamknięto w ciekawym bardzo areszcie. Tym aresztem było zrujnowane więzienie wileńskie I generałowie, którzy zasłużyli się w bitwie warszawskiej i później w budowie Armii Polskiej, siedzieli z pospolitymi przestępcami. Rozumiecie Państwo? Gdy więziono Piłsudskiego, gdy Prusacy go więzili, siedział w warunkach twierdzy magdeburskiej bardzo dobrych. Sam, jak swoich przeciwników politycznych chciał karać i eliminować, wsadzał ich do zrujnowanych więzień z pospolitymi przestępcami, gdzie mieli bardzo małe szanse. Ale jakoś przetrwali. Przetrwali, proszę Państwa, przetrwał generał Rozwadowski, a ponieważ była bardzo duża społeczna akcja i presja na uwolnienie aresztowanych generałów, w końcu, <coughs> bodajże w 27 roku, zostali oni wszyscy uwolnieni, także generał Rozwadowski, ale generał Rozwadowski szczególnie był w katastrofalnym stanie zdrowia. Podejrzewano, że tam albo krótko po tym więzieniu jakieś końskie włosy miały spowodować jego śmierć. W 28 roku generał Rozwadowski umiera. Ówczesne władze nie zgadzają się na ekshumację, co jest bardzo poważną poszlaką do stwierdzenia, że generał Rozwadowski mógł zostać zamordowany. Drodzy Państwo, osoba bez skazy, na której naprawdę poza tymi nikczemnymi oskarżeniami, które w sądzie skończyły się niczym, ponieważ sąd nie miał dowodów na to, żeby Rozwadowskiego i pozostałych generałów skazać za cokolwiek, czyli był to człowiek niewinny. Nie korzystał z prawa łaski prezydenta, wyszedł na wolność, krótko potem umiera. Jego pogrzeb w Warszawie był wielką manifestacją patriotyzmu i podziwu i wdzięczności dla generała. Jak myślicie Państwo, gdzie spoczęły zwłoki generała Rozwadowskiego? Nie, nie, nie spoczęły na Wawelu, proszę Państwa. Spoczęły na cmentarzu obrońców Lwowa w Lwowie. Tam, gdzie do dzisiaj lwy, co prawda, już spod paździerzy zostały uwolnione, ale tablice, na której było napisane „Wierny Tobie Polsko”, już jeszcze nie stoją. Mimo tego, jak Polska pomaga Ukraińcom. Zawsze wierny Tobie Polsko, te tablice nie mają prawa stanąć na polskim cmentarzu na ukraińskiej ziemi. To jest niebywałe i to na mnie działa negatywnie, tak, że ja chociażby nie wiem, co się działo, to nad tym nie mogę przejść do porządku dziennego. Proszę Państwa, spotykamy się pojutrze, spotykamy się w Grudziądzu, spotykamy się przy parkingu Dadosa, będziemy stamtąd szli, by na rynek 3, gdzie odbędą się oficjalne przemówienia, oficjalne uroczystości, gdzie Państwo się, mam nadzieję, w szczegółach dowiecie o życiorysie i roli generała Rozwadowskiego. Korzystając z okazji, chciałem Państwu przedstawić Flagę, którą Gromada Orle Gniazdo przygotowała z okazji tego marszu. Proszę Państwa, jak dobrze pójdzie, jeszcze dzisiaj, najpóźniej jutro, przedstawię kolejne odsłony tej flagi, która ma być wyrazem wdzięczności Gromady Orle Gniazdo i Fundacji Rodziny Wilniewczyc dla wielkich dokonań generała Rozwadowskiego. Jednocześnie chcę Państwu powiedzieć, że Gromada Orle Gniazdo wystąpi z apelem do władz Polski, aby frazę w hymnie Polski „Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy”, zamienić na frazę „Dał nam przykład Rozwadowski, jak zwyciężać mamy”. Proszę Państwa, to jest niebywałe, że my ciągle odwołujemy się do obcych, podejrzanych autorytetów, a naszych własnych bohaterów traktujemy po macoszemu. Tak nie może być. Czyli jak powinno być? Dał nam przykład Rozwadowski, jak zwyciężać mamy. I z tym postulatem zostawiam Państwu. Mam nadzieję, że nasz marsz przyczyni się do tego, żeby ta fraza naszego hymnu uległa zmianie i zajął w niej honorowe miejsce generał Rozwadowski. Dziękuję Państwu bardzo.